Stary, nowy, nowy, stary, stary, stary kontroler, nowy, stary, nowy. A, to ty, Tomek, siema! Tak możesz wymienić tego starego pada i ty też, drogi widzu, swój stary kontroler, który ma jakieś usterki, na zupełnie nowy kontroler, na przykład z klikaczami, już z TMR-ami, mouse kliki, łopatki, hybrydowe, jakie tam chcesz. Zrób tak jak Tomek, spakuj swoje kontrolery, przyślij je do nas, wycenimy je, a ty dopłacisz tylko różnicę. A czemu? To jest taki program partnerski. Wy lubicie nas, my lubimy was. I o to chodzi, że bez was by nie było nas i tak działamy. Wy macie potrzebę, a my chcemy wam pomóc. Bo ja to rozumiem, że na chuj ci tyle. 4, 5, 8 padów. Z tego najczęściej nic nie będzie, ale są części, których nieraz nie można kupić. Weźcie przykład z Tomka i też wyślijcie, jak macie za dużo padów, coś niepotrzebnego. Przyjmujemy pady od Xboxa Series S, PS5, jakieś customy, jak ktoś mówi, że już może nie chce, albo coś w nich jest, co może się jeszcze przydać. Gadamy się. Trzymajcie się, brewka. Do następnego. A i co myślicie o takim Pure White? Z takimi fajnymi przyciskami? Ktoś chętny?